Związek Radziecki był jednym z najważniejszych państw w historii świata. Wszystko zaczęło się od rewolucji październikowej, a skończyło się na zimnej wojnie i upadku żelaznej kurtyny. Co gdyby jednak nie doszło do powstania tego państwa? Jak wyglądałby świat bez zimnej wojny? Jak mogłoby to wpłynąć na teraźniejszość? Na te pytania odpowiem w tym odcinku. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od omówienia przyczyn powstania Z S R R. Rewolucja październikowa w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Bolszewicy pod wodzą Włodzimierza Lenina przejęli władzę w Rosji, obalając tym samym prowizoryczny rząd. To wydarzenie zapoczątkowało proces stworzenia nowego komunistycznego państwa, jakim jest Związek Radziecki. Wojna domowa w Rosji od tysiąc dziewięćset siedemnastego do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego. Po rewolucji i zamachu stanu wybuchła krwawa wojna domowa pomiędzy bolszewikami a ich przeciwnikami, w tym tak zwanymi białymi. Zwycięstwo bolszewików umożliwiło im konsolidację władzy i rozpoczęcie budowy nowego państwa. Utworzenie Z S R R. trzydziestego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku po wojnie domowej i wojnie polsko-bolszewickiej na pierwszym zjeździe rad została ogłoszona formalna deklaracja o utworzeniu Związku Radzieckiego. Początkowo w skład nowego państwa weszły Rosyjska Federalna Socjalistyczna Republika Radziecka, Ukraińska Socjalistyczna Republika Radziecka, Białoruska Socjalistyczna Republika Radziecka i Zakaukaska Federalna Socjalistyczna Republika Radziecka. Z czasem Związek Radziecki rozrastał się, włączając do siebie państwa głównie z Azji Centralnej. Po długiej, pełnej obaw zimnej wojnie gospodarka Związku Radzieckiego była w bardzo złym stanie. Nierentowne górnictwo, zacofanie techniczne, głód mieszkaniowy, koszty wyścigu zbrojeń, wojny w Afganistanie oraz niewykonalne plany gospodarcze doprowadziły do sytuacji, w której państwa znajdujące się w federacji zaczęły się odłączać. W taki sposób dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku doszło do formalnego rozwiązania tego związku. W czasie swojego istnienia Związek Radziecki miał ogromny wpływ na resztę świata. Po drugiej wojnie światowej kontrolował on połowę ówczesnej Europy. Jednak co gdyby to państwo nigdy nie powstało? Zacznijmy od dwóch możliwych przyczyn takiego zdarzenia.
Porażka rewolucji bolszewickiej. Jeśli bolszewikom nie udałoby się przejąć władzy w październiku tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, a przy władzy pozostałby rząd prowizoryczny lub zwyciężyłyby siły kontrrewolucyjne, cały późniejszy bieg wydarzeń mógłby wyglądać zupełnie inaczej. Zjednoczenie sił antykomunistycznych. Gdyby różnym siłom przeciwnym bolszewikom, takim jak aliantom, udało się zjednoczyć, to istniałyby duże szanse na przywrócenie dawnych rządów Rosji. A więc uznajmy, że te warunki się spełniły i przyjmijmy, że Rosja wróciła na mapę jako Rosyjska Republika Federalna. Nastąpiła zmiana rządów na demokratyczne pod wpływem aliantów, ponieważ Rosja dołączyła się do tego sojuszu. Co mogłoby się zmienić w historii oraz teraźniejszości Rosji, jak i całego świata. Po pierwsze, na pewno nie doszłoby do podziału ziem Europy Centralno-Wschodniej pomiędzy Polskę a Rosję pomiędzy tysiąc dziewięćset dziewiętnastym a tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym rokiem. Obydwa państwa może i walczyłyby o swoje dawne tereny w Białorusi i Ukrainie, lecz odpuściłyby pod wpływem aliantów. Przejdźmy dalej do czasów drugiej wojny światowej. Nic nie przeszkodziłoby powstaniu trzeciej Rzeszy, ale jej atak na Polskę na pewno byłby utrudniony z powodu obecności Rosji w sojuszu aliantów. Być może atak Rosji na Niemcy z powodu ich inwazji na Polskę nie jest pewny, ale jeżeli one dalej pchnąc się przez Ukrainę i Białoruś same zaatakują Rosję, to na pewno dojdzie do podobnej sytuacji, jaka wystąpiła naprawdę ze Związkiem Radzieckim w drugiej wojnie światowej. Czas więc na omówienie czasów po wojnie, czyli na zimną wojnę. A nie, chwilka. Przecież ona nie wydarzy się z powodu tego, że Rosja jest demokratyczna i ma podobne poglądy do reszty świata. Co więc może zastąpić zimną wojnę? A więc Rosja może stoczyć się na drogę autorytarną i stać się państwem jak dziś, albo pozostać państwem demokratycznym. Ja w tym filmie skupię się na tym drugim scenariuszu, czyli na drodze do demokratycznej Rosji. A więc zimna wojna nigdy się nie wydarzyła. Jaki może mieć to wpływ na Europę oraz cały świat? Okazuje się, że ogromny. Zacznijmy od tego, że wszystkie państwa, które normalnie należały do Związku Radzieckiego podczas zimnej wojny, istnieją i nie są pod wpływem komunistów. To samo tyczy się państw, które należały do Paktu Warszawskiego. Te państwa były o wiele lepiej rozwinięte i na pewno niektóre z nich, tak jak Polska, Czechy czy Rumunia, wstąpiłyby do NATO, gdyby istniało, jako jedne z pierwszych państw.
I to samo tyczy się w sumie Unii Europejskiej. Gospodarka i technologia tych państw na pewno byłaby o wiele wyższa i dorównywałaby państwom zachodniej Europy. Ale co z takimi państwami jak Chiny i Jugosławia, w których również stosowane były praktyki komunizmu, jak i socjalizmu? W Chinach prawdopodobnie do rewolucji komunistycznej by nie doszło, ale w Jugosławii już prawdopodobnie tak, ponieważ socjalizm w Jugosławii był mniej podobny do komunizmu. Warto też wziąć pod uwagę to, że skoro nie ma zimnej wojny, to nie doszłoby do wyścigu technologicznego ani kosmicznego pomiędzy U S A a Rosją. To może mieć też negatywny skutek, którym jest odrobinę bardziej zacofana technologia niż ta, którą znamy dziś, lecz nie jest to pewne, ponieważ lepiej rozwinięte państwa Europy Wschodniej mogłyby dołożyć coś od siebie i tak naprawdę technologia byłaby na tym samym poziomie jak teraz. Należy jednak podkreślić, że to, o czym powiedziałem w tym odcinku, tak naprawdę jest tylko moją perspektywą i wszystko mogłoby się potoczyć inaczej. Rosja mogłaby przejść na drogę autorytarną i cały świat w zasadzie wyglądałby tak jak dziś, no może z lekko poprawioną gospodarką i technologią państw wschodniej Europy i Rosji. Ten film nie ma na celu propagowania czegokolwiek i powstał tylko w celach edukacyjnych i ciekawostkowych. Dziś żyjemy w państwie postkomunistycznym, które na szczęście teraz dynamicznie się rozwija wraz z resztą Europy. A więc ode mnie to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, a jeżeli tak, to polecam Wam zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale po więcej tego typu materiałów. Polecam Wam również napisać komentarz, co myślicie o tym temacie oraz jakie są Wasze przemyślenia co do nowego stylu montażu, który w tym filmie zastosowałem. Na ekranie wyświetlają Wam się ostatni wspierający mojego kanału. Szczególnie dziękuję Marce, który wspiera na poziomie Mineczek Plus. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!